Tej strony biedny Jasiu X. Zostałem porzucony. Tutaj siedzę w namiociku. Całkiem skromny ten namiocik. Mam podarte ciuchy i, i nagle podleciał tu helikopter. Co jest?
Cześć.
Cześć, dzień dobry, cześć.
To, to, to ja V I P.
Tak, dzień dobry. No, halo.
Te em, pieniążki?
Oczywiście!
Dobrze.
Dasz te pieniążki czy nie?
Tak, tak. Muszę już dać.
No daj mi te pieniążki. Daj pieniążki. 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 Ja chcę pieniążki. Możesz mi dać te pieniążki.
Przepraszam, bo e, ja tutaj nie mogę.
Jak nie możesz? Musisz móc. Musisz móc.
Dobrze, już daję tutaj. Ja nie mogę tutaj, bo...
Dobra, później. Później.
Tak.
Później. Czyli ty mnie adoptujesz?
Chodź. Adoptuję cię.
Dobra, to idę do sklepu.
Chodź, coś kupimy.
O, kasa!
No.
Biorę kasę, bo to pani wcześniej zostawiła wcześniej.
Chodź. Kupimy. Tak. Bo ja...
Wyjdź, wyjdź mi tu.
Dobrze.
Wyjdź mi, ja się przybieram. Dodajmy tu sobie.
Będę czekać na ciebie w samochodzie, do...
Wpisałem.
znaczy helikopterze.
Dobrze. Okej, okej, okej. Ja tylko jeszcze spodenki dam. To jeszcze może na przykład damy sobie takie coś, tak. Już jestem.
E, przepraszam, gdzie mój helikopter?
Nie wiem, idziemy po nowy.
Tak.
Idziemy tam kupić. Damy um, jeden bilion.
A, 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 albo chodźmy pieszo. Chodź.
Jakie pierwsze? To ja sam jadę narło. Narło. Jedę moim autkiem.
Dobrze. Chodź, idziemy do domku.
Dobra, dobrze, jadę.
Nie, źle, źle.
Nie.
Przepraszam, źle.
Pani źle chyba idzie.
Hmm.
Ty mama, chodź mama. I ja, ja tutaj widziałem ostatnią willę, jak byłem tam szukać jedzenia. No i zobaczyłem taką willę. Czy to nasza?
Tak?
Co? Oj. Mm, zawróć i jedź, jaka chata.
Chodź, zaparkuj sobie.
Garaż mi otwórzy. Albo sam to otwieram. Ale mamy podłogę vipowską nawet.
A ja już idę zrobić śniadanko, dobrze?
Ale jest wieczór, pani.
Znaczy kolację.
Ja już idę do góry.
Tutaj mamy drzwi.
Ja już, ja już dawno jestem w domu. Czekam już na kolację.
Dobrze, to ja już zamykam domek, tak?
Jo, zaadoptowała mnie taka mama. A jutro gdzie jedziemy?
Jutro jedziemy ty ci kupić motor.
Motor?
Tak.
A jutro będę mógł poprowadzić helikopter?
Tak, oczywiście.
A odrzutowca? Halo? A odrzutowca?
Tak, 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 bo ja y, ten.
To idę do jacuzzi.
Dobrze, dobrze.
Co to jest? Co to tu jest? Co to jest?
A tutaj to tam e, jest takie coś.
Mamy jacuzzi?
Baseny czy mamy? E, tutaj mamy.
Ui!
Tutaj mamy na, na balkonie taki inny basenik.
Ui! Ui!
O. Dobrze, to ja już zrobię kolację.
Ja mam pomysł, ja mam pomysł. Ja mam sobie coś.
A, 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 a co chcesz na kolację?
Kolorek złoty.
To, tak?
Sushi. Takie chcę sushi.
Otworzę lodówkę.
Jestem takim bobaskiem, który chce sushi. Ja chcę z restauracji. I trzy, dwa, jeden.
Dobrze, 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 to ja już jadę do restauracji, dobrze?
Tak, tak. A ja idę pograć w Robloxa.
Też autko sobie wezmę. Albo to...
Tu jest tyle pokoi. W ogóle sprawdźmy, ile to jest kamer. I gdzie jest ten gaming room? Jo, jak to jest pokoi wiele. Tutaj na każde miejsce jest wgląd.
Pa, pa!
Papa.
Dobra, już pojedę na zakupy.
Dobra, ja dzwonię, co ona tam kupuje. Jak mi zdjęcia wyślę. Dobra, telefon. Halo? Mama?
Tak?
W której ty restauracji jesteś?
Nie, ja najpierw zrobię zakupy, a zaraz do restauracji pójdę, wiesz?
Aha, aha, dobra.
A, a chcesz Coca-Colę?
Oczywiście, mama.
Dobrze, to pa!
Pa!
Dobrze, otwieramy tutaj i bierzemy.
Mm. Mm, tak się śpiąc zrobiłem.
Dobrze, zadzwonię do... Halo? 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 Halo?
Co halo?
E, a ty już idziesz do spanka?
Yy, nie wiem.
Dobrze, dobrze, to możesz sobie oglądać ile chcesz.
Tak, tak.
Pa, pa.
Pa.
Banany,
Komputer, wreszcie znalazłem komputer, widzowie. Siadam i odpalamy komputer.
jabłuszko jakieś, chipsy
Jakie jabłuszko? Ja nie chcę jabłuszek.
i chipsy jakieś, że jakąś pizzę? Dobra, to kasę idziemy tutaj. Dobra, mamy. Teraz idziemy do restauracji kupić.
Roblox. Restauracja. Ta restauracja na pewno ma jakieś super rzeczy. Się nie mogę doczekać, widzowie. I ogólnie wcześniej y, słyszałem takie coś dziwne, jakieś takie huknięcia.
Gdzie ta restauracja? Dobra, nie ma, to, to, do, to jadę do mojego małego.
Sprawdźmy, skąd to dochodziło. To gdzieś tu z basenu. Może potwór jest pod wodą.
Dobra, jadę do mojego chłopczyka.
Mm. Tutaj. Dobra.
No, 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 ale ładnie tu jest.
Gdzie to się jedzie do naszego domu? Chyba tutaj.
Ui! Jaki telewizor! Ło chłopie. Halo?
Tutaj muszę. Dobra, jadę do mojego chłopczyka.
Nudno tu. Wiem, wysadzimy dynamit w chacie.
Ty.
Trzy, dwa, jeden. Ło!
Cześć! Cześć! Możesz zrobić co chcesz, wiesz?
Mhm, mhm.
To pa! Dobra, przyjechałam do domku. Tak. Tyk. Teraz muszę postawić autko. Dobra. Dobra, jesteśmy z domu. Już.
Mama?
Tak? Wróciłam.
Gdzie ty?
Ja już jestem tutaj z domku.
Mama?
Jestem z domku.
Ja, ja właśnie tobie tutaj łóżko przygotowywałem. Przygotowałem. No i chodź, idziemy spać, nie ma teraz czasu, chodź.
To, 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 to. Dobra, ja już idę do góry do mojej.
Nie, na dole chodź.
Czemu?
No bo na dole będzie fajnie. Chodź. Ci pokażę tutaj.
Ja idę do mojego.
Tu nie, tutaj na dole chodź.
Ja idę się umyć.
Nie, nie, chodź tutaj. Coś ci pokażę, no bo to jest niespodzianka dla ciebie. To jest niespodzianka. Coś ci pokażę.
Myj.
Coś ci pokażę.
Dobra, idę do mojego pokoju.
Poczekaj jeszcze chwilę.
Dobra, jestem w mojej łazience, chyba to tak.
Już się szybko przygotuję.
Dobra, już idę spać.
Halo?
Tak? Tak? Słucham?
Chłopcze?
Tak? Słucham tym bardziej.
Czy ty nie wysadzasz coś?
Nie, nie.
A w sumie możesz zrobić co chcesz.
To chodź tylko tutaj jest spać.
Ale już jest ranek.
Nie, ale ja chcę jeszcze coś ci pokazać, bo u siebie w pokoju przygotowałem prezent. Chodź szybko.
Bombę.
Nie, co ty?
Idę do góry, ale jak jakąś bombę tam będzie, to wtedy cię wyprowadzę.
Nie u góry. Nie, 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 nie. Nie, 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 dobra. I co? Zobacz, odpakuj prezent.
Dobrze? Co tam jest? No nie wiem. Jakieś dziwne głosy.
Co głosy, głosy.
Coś takiego dziwnego słyszę.
Dobra, widzowie, jeśli chcecie part dwa, zostawcie subika i lajka, a ja uciekam, bo mama zaraz nie wiem, co mi zrobi. A
Nie, możesz zrobić co chcesz.
A no w sumie racja.
Cho- chodź mi się kąpać.
Bye, bye. Piu! To my idziemy się kąpać do basenu, a się z wami żegnam. Pa, pa!
Pa.